Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik D dwieście sześćdziesiąt jest przedstawicielem serii silników wysokoprężnych M M Z. Jest to sześciocylindrowy silnik z rzędowym układem cylindrów. Silnik był montowany w ciągnikach, ciężarówkach, sprzęcie rolniczym i specjalnym. Charakterystyka techniczna. Dzięki wysokim parametrom technicznym jednostka napędowa D dwieście sześćdziesiąt była idealna do montażu w ciągnikach i ciężarówkach. Głównym zastosowaniem silnika były ciągniki T sto pięćdziesiąt i kombajny. Konieczne było wyposażenie jednostki napędowej w dodatkową chłodnicę wody i oleju. Silnik D dwieście sześćdziesiąt w ciągniku T sto pięćdziesiąt. Rozważmy główne parametry techniczne silnika. Nazwa, charakterystyka, typ turbodiesel, pojemność siedem przecinek dwanaście litra, konfiguracja, parametry rzędowa szóstka, liczba cylindrów sześć, liczba zaworów dwanaście, stopień sprężania szesnaście, średnica cylindra sto dziesięć milimetrów, moc od dwieście dziewięć kilometrów, chłodzenie chłodzenie cieczą, żywotność pięćset tysięcy kilometrów przebiegu, paliwo olej napędowy, nazwa parametru D dwieście sześćdziesiąt cztery do trzysta dwadzieścia siedem, rozrusznik dwa C cztery W, generator dwa C osiem W, turbosprężarka T K R siedem K dwadzieścia siedem sześćdziesiąt jeden do zero pięć, pneumokompresor A dwadzieścia dziewięć zero pięć zero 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 B A dwadzieścia dziewięć zero pięć zero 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 B za pompa zębata dziesięć Z H trzy zero cztery L pompa paliwa dwieście sześćdziesiąt D D D D zero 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 G trzysta sześćdziesiąt trzy jeden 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 zero zero pięć czterdzieści zero cztery wspornik przedni, nie, tylny wspornik, dwieście sześćdziesiąt do milion dwa tysiące trzysta trzynaście skrzynia korbowa koła zamachowego, nie, skrzynia korbowa sprzęgła, nie, konserwacja i wymiana oleju. Silnik D dwieście sześćdziesiąt nie różni się znacząco od swoich młodszych braci dwieście czterdzieści do dwieście czterdzieści pięć pod względem konserwacji. Silnik jest serwisowany co dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. Główne elementy silnika D dwieście sześćdziesiąt. Planowa konserwacja silnika spalinowego to zestaw czynności mających na celu zachowanie pierwotnego stanu jednostek i części jednostki. Zgodnie z instrukcją naprawy i obsługi silnika serii D, opracowaną przez producenta, zastanówmy się, jakie operacje są uwzględnione w konserwacji dwieście sześćdziesiąt.
Wymiana oleju, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana filtrów. Tak więc, w zależności od modyfikacji silnika, mogą istnieć lub nie następujące elementy filtrujące, dokładny i zgrubny filtr oleju, element filtrujący do zgrubnego i dokładnego oczyszczania paliwa, filtr powietrza, ekofiltr spalin, czyszczenie wtryskiwaczy. Regulacje związane z wysokociśnieniową pompą paliwa, inne operacje mające na celu konserwację jednostki napędowej. Serwisowanie wysokociśnieniowej pompy paliwowej to osobny zestaw czynności, które mogą być wykonywane jakościowo tylko przez mistrzów naprawy urządzeń paliwowych silników wysokoprężnych. Wymiana oleju. Wymiana oleju i filtra oleju jest dość typowa dla wszystkich modeli jednostek napędowych M M Z z oznaczeniem D. Sam proces nie różni się od innych silników wysokoprężnych. Rozważmy główne aspekty konserwacji. Widok ogólny silnika D dwieście sześćdziesiąt. Odkręć korek spustowy na misce olejowej skrzyni korbowej. Nie zapomnij zainstalować pojemnika, do którego będzie spuszczany płyn. Po wypłynięciu oleju należy zakręcić korek spustowy. Wymieniamy filtr dokładnego i zgrubnego oczyszczania oleju. Wlać nowy olej silnikowy. Po rozgrzaniu należy sprawdzić poziom płynu smarującego w silniku. W razie potrzeby należy dolać brakującą ilość. Cechy naprawy rzędowej i remontu kapitalnego. Naprawa silnika D dwieście sześćdziesiąt to cały kompleks operacji przywracających wydajność silnika, których nie zaleca się wykonywać własnymi rękami. Warto więc skontaktować się z profesjonalistami, którzy będą w stanie prawidłowo zdiagnozować usterki i zużycie, a także jaki element wewnętrzny należy wymienić. Silnik D dwieście sześćdziesiąt po remoncie. Rozważmy podstawowy zestaw operacji, które są wykonywane dla silnika D dwieście sześćdziesiąt, aby przeprowadzić remont silnika. Dwukropek powierzchowna diagnostyka usterek odbywa się za pomocą ucha. Kierowca określa obecność obcych dźwięków, a także wstępną lokalizację. Demontaż silnika z samochodu, a także przeprowadzenie całkowitego demontażu jednostki napędowej, pomiary cylindrów i wału korbowego, ustalenie numeru naprawy, a także zamówienie części zamiennych. Jak pokazuje praktyka, w większości przypadków, aby nie rozwiercać cylindrów silnika, blok jest wyłożony. Opcja ta pozwala, w przypadku kolejnych napraw, nie rozwiercać bloku, ale tuleje, które po zużyciu można wyjąć i włożyć nowe. Naprawa głowicy cylindrów. Montaż jednostki napędowej. Wysokociśnieniowa pompa paliwa z silnika D dwieście sześćdziesiąt. Osobnym parametrem jest regeneracja pompy paliwa. Jak pokazuje praktyka, mistrz naprawia tylko parę tłoków, która zużywa się najczęściej. Jeśli chodzi o operację naprawy rzędowej, każdy właściciel samochodu z silnikiem D dwieście sześćdziesiąt ma wystarczające umiejętności i wiedzę, aby samodzielnie przywrócić silnik. Najważniejsze jest to, że ręka wyrosła z właściwego miejsca. Najczęstsze problemy obejmują awaria rozrusznika i alternatora, awaria pompy wody, wymiana pasków napędowych, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana oleju, wymiana filtrów silnika, naprawa liniowa silnika D dwieście sześćdziesiąt. Instrukcje naprawy dla każdej jednostki są dostępne w internecie lub można skorzystać z książek fabrycznych, które są dostępne w domenie publicznej. Podsumowanie. Silnik D dwieście sześćdziesiąt jest szeroko stosowany w ciągnikach i kombajnach. Konserwacja jednostki napędowej jest dość prosta, ale remont warto przeprowadzić w warunkach serwisu samochodowego, ponieważ wymagany będzie specjalny sprzęt.